Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przyniosły Wam w tym tygodniu, przyniosą Wam w tym tygodniu. Lecimy, co też dla Was, moi drodzy. Co dla rybki? Jakaś walka z młodszą osobą, z dzieckiem, z młodszą osobą lub ze starszą osobą, lub z całą rodziną i obserwacja, co tam się będzie działo, ale czysta droga, czyli zakończenie. Zakończenie mamy konfliktu. W małżeństwach jakieś zawieszenie, zawieszenie broni, zawieszenie, spojrzenie na coś, spojrzenie na coś z innej perspektywy, unieruchomienie partnera, czyli mamy tutaj tak jakby patrzycie na coś, nie wiem, czy fizyczne unieruchomienie partnera, czy, czy jakieś mentalne, czy nie wiem, Państwo podłóżcie to pod siebie, ale jeżeli chodzi o partnerów, to jest jakieś unieruchomienie z tym związane. Ale dla Was, dla Was w tym tygodniu z tegoż tytułu wypływa tylko ta dziewiątka kielichów, czyli jakieś samozadowolenie. Troszkę będzie walki, walki z dziećmi, z młodszymi energiami, z młodszymi partnerami, tak naprawdę z trygonu, słuchajcie, wodnego, z trygonu powietrza, najbardziej z powietrza. Mi się tutaj macie dużo mieczy, macie pięć mieczy w całym czytaniu, to jest bardzo dużo na siedem kart, moi drodzy, więc tak naprawdę będziecie bardzo mocno energe-, bardzo mocno nastawieni na energetykę taką, ale macie spełnienie marzeń, czyli tak naprawdę to, co w tym tygodniu potniecie, wszystko to, jakich wyborów dokonacie, może nie tyle, że wyborów, ale takich zdroworozsądkowych cięć, nawet jak one będą, nawet jak, nawet jak będą wymagały od Państwa tak naprawdę walki, tak, jakieś walki i mimo, że będzie się wydawało, że jest tylko takie pyrrusowe zwycięstwo na chwilę, to nie, to będzie coś stałego, coś, co będzie na przestrzeni życia. Da Wam nowy start, da Wam oddech, da Wam to spełnienie. Nie wiem, czy będzie to wow, z wielkim wow, czy będą to malutkie jakieś, będzie to malutki kroczek, moje drogie rybki, ale jest tak, że wchodzicie na czystą drogę. Dzięki tym cięciom spełniacie swoje marzenia, jesteście chronieni w tym tygodniu przede wszystkim i dla tych, które chorowały, jest całkowite wyzdrowienie, tak bym powiedziała. I bym powiedziała, że tutaj jeżeli chodzi o kielich, no to mamy serducha, tak, czyli coś się dzieje, uwaga na serduszka, drogie rybki, ale wydaje mi się, że tutaj jest bardziej powrót do zdrowia i pewne rzeczy zaczynacie dostrzegać, czyli tak jakby izolujecie się właśnie poprzez te zmiany, poprzez te takie bardzo zdroworozsądkowe cięcia. Myślę, że dużo rybek się z trygonem, szczególnie jeżeli chodzi o trygon i nie wiem czemu, ale o jakieś panie, o starsze panie z trygonu, słuchajcie, powietrza, mogą to być panowie, bo tutaj są karty dualne, tak, ale jest jakieś cięcie, zakończenie też jakiegoś sporu i obserwowanie, co z tego tytułu wyniknie dla Was, oczywiście spełnienie, bo macie gwiazdę, tak, jest ta samorealizacja, czyli takie Aha, no dobra, to tą bitwę wybra- wygrałam, wygrałem ja, ja sobie mogę odpocząć, ja dzięki temu mogę sobie iść na czystą drogę. Nawet chyba o tym nie będzie, nawet nie będziecie sobie z tego tytułu zdawały sprawę, natomiast coś dojrzycie, coś, co nie będzie Wam bardzo, bardzo mocno pasowało. Przez cały tydzień będzie absorbowała Was energia dziecka, nie wiem, dziecka czy kogoś młodszego, młodszego w Waszym życiu, może być to dużo, bo jeżeli partner, to sporo młodszy, tak przynajmniej tą dekadę młodszy, no tak mi się wydaje, ale będzie takie absorbowanie, no i będzie troszkę kruszenie kopii, macie za dużo mieczy, ale kończy się to dla Was, moi drodzy, bardzo, bardzo pozytywnie, zdrowymi cięciami, o tak bym powiedziała, czyli rybki w tym tygodniu, rybki w tym tygodniu, jeżeli chodzi o zdrówko, to serducha, nic więcej nie będę tu czytała, bo ewidentnie pokazuje mi się serduszko, ale nowy płomień, czyli jeżeli chorowały serduszka, to wchodzą, jeżeli jest to krążeniówka, czy jest to związane coś z ciśnieniem, no nie, może nie ciśnienie, ale tutaj bardziej bym powiedziała, że krążeniówka, czy jakaś zatorowość, ale jest związane z sercem, czyli coś wraca do normy, coś się zakańcza, o coś walczycie, jest obserwacja, wyjście na czystą drogę i wow, jest tak jakby ozdrowienie, jeżeli chodzi o zdróweczko. Radzicie sobie, zejść nie ma, odejść nie ma, ale jest taka, jest kruszenie kopii, moi drodzy, w tym tygodniu jest takie, no, unieruchomienie w jakiś sposób, unieruchomione przez to, że tutaj partner, czy w biznesie, czy, czy w biznesie, czy, czy tak jakby rywal w biznesie, tak, bo to też może być, jeżeli chodzi o pracę, to to Wam daje olbrzymie, olbrzymi zastrzyk pozytywnej energii i bardzo szybkie, racjonalne, takie zdroworozsądkowe cięcia, drogie rybki, czyli Wy jesteście tak naprawdę na pozycji w tym tygodniu wygranej i coś dostrzegacie przede wszystkim poprzez obserwację, obserwację tego, co się zadziewa na porządku, na początku tygodnia. Idziecie dzięki temu w czystą drogę, macie tą dziewiąteczkę kielichów, czyli jest to samo spełnienie i, tą, i postanawiacie dokonać jeszcze więcej, czyli tak jakby te cięcie jedno to było mało, zobaczyłyście, że można, można, nic się z tego tytułu nie dzieje i dokonujecie i takimi cięciami właśnie w jakiś sposób, nie wiem o co chodzi, ale takimi cięciami pokonujecie swojego oponenta, tak? I coś przy okazji dostrzegacie, że to Wam daje spełnienie i tą czystą drogę. Natomiast jedyne co, to tylko z dziećmi myślę, że coś się, coś się zadziewa, ale nie chodzi o zdrówko. Ja myślę, że nie chodzi tutaj o zdrówko. Wydaje mi się, że jakieś zdroworozsądkowe podejście do, do dzieci lub do partnerów sporo, sporo młodszych, moi drodzy. Tak to widzę Was, rybki, w tym tygodniu. Poza tym nie widzę, znaczy no widzę, bo tu można by było jeszcze poczytać, ale mamy krótkie energie, to są krótkie czytania tygodniowe, także pozdrawiam, kochani, serdecznie i do kolejnego czytania, buziaczki, hejpa. Skończyłam horoskop, cały horoskop, wszystkie znaki zodiaku w tym tygodniu. Przepiękna energia, mimo że mamy chyba nie za specjalny czas, jeżeli chodzi o koniunkcję gwiazd, ale karty wychodzą bardzo fajne, bardzo obiektywne, z, z olbrzymią taką dozą energii, moje drogie rybki. No i wszystkie znaki, które czytają akurat ten znak, chcę Wam to powiedzieć. Buziaczki, pozdrawiam Kochani, serdecznie i hejpa do kolejnego czytania.